Siemanko, kilka dni temu wstawiłem materiał z turnieju 7x7. Tak jak wam mówiłem wczoraj, czyli w niedzielę, były grupy. Udało nam się wygrać 3 mecze, pierwszy mecz 3-0, drugi 3-0 i trzeci 3-1. I w dzisiejszym materiale chcę wam pokazać mecz przeciwko drużynie Gnomi. Swoją drogą w tej drużynie gra mój kolega z Fejmu, Ilian, pewnie go kojarzycie. Między innymi z filmiku, gdzie pokazywałem właśnie naszą wygraną, co graliśmy o turniej do Chin, który został niestety odwołany, ale na razie nie będę się wypowiadał na ten temat. Troszkę to słabe, w przyszłości sobie na pewno o tym porozmawiamy, a teraz nie będę po prostu sobie zaprzątał tym głowy. Wracając, pokażę tylko jeden mecz, tak jak już mówiłem, tylko dlatego, że ten mecz po prostu był streamowany i nie chcę, że tak powiem, sprzedać taktyk na playoffy, które są w czwartek i piątek. Który to jest dokładnie? 18 i 19 sierpnia są właśnie te playoffy. I na ten moment nie chcę wrzucać po prostu pozostałych dwóch meczy, ale na spokojnie po turnieju wszystko zmontujemy do multiperspektywy, bo wiem, że to na pewno będzie się przyjemnie oglądało. I jeszcze co do tego meczu przeciwko drużynie Gnomi, niestety pokażę wam tylko dwie bitwy na mapie Himmelsdorf, ponieważ miałem taki dosyć mały problem, nie było mnie od piątku w domu, ponieważ pojechałem do miasta rodzinnego, mój dziadek miał urodziny. I jak wróciłem w niedzielę około godziny 16, nie zorientowałem się, że automatycznie zaktualizowały mi się sterowniki do karty graficznej i właśnie przez to, że miałem aktualizację, to moja karta zaczęła jakoś świrować, zacząłem gubić klatki tylko podczas nagrywania. Normalnie miałem 200-250 FPS-ów, a na nagraniu to wygląda tak, jak teraz to macie na ekranie.
Nie ma baczata te.
Może coś być w tym stylu, co...
Grubo grają.
No, to może być.
Ale nie mają za bardzo właśnie czym snajpić, więc...
Więc wyłączyłem nagrywanie, zresetowałem OBS-a z nadzieją, że może to pomoże, niestety tak nie było. I ostatniej bitwy, która była na mapie Kopalnie, nie byłem w stanie nagrać i dopiero po bitwie zorientowałem się, że przecież mogłem włączyć nagrywanie samego TeamSpeaka i potem nagrać powtórkę. Jakoś to właśnie zmontować w premierze i byłoby po problemie. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Na pewno po całym tym turnieju zrobię sobie takie małe omówienie tych wszystkich bitew na moim streamie. Potem może ten zapis wrzucę na YouTube'a, zobaczę, jak mi pójdzie właśnie omawianie takich bitew. Dobra, to by było na tyle i możemy przejść do pierwszej bitewki, która była na mapie Himmelsdorf i drużyna... Kurczę, chciałem powiedzieć drużyna Go. Drużyna OPÓR atakowała.
O, i trzy isy.
Nie ma baczata te.
Może coś być w tym stylu, co...
Grubo grają.
No, to może być.
Ale nie mają za bardzo właśnie czym snajpić, więc... No, się tam mi chyba jest Gucci.
No chyba powinno być git.
No oni walczyć o to powinni, tak szczerze.
No i bo to jest taki hold maksymalnie, taki.
Tak, może grać od jeden.
Na stawach 113.
Ta, na stałe.
Tak. Mi zresztą, że to... Nie wiem.
Tylko kurde, dajmy kola, nie? Kiedy tu jechać, ale...
Tak szczerze to te beczki nie strasznie, wiecie?
Ale co, myślisz, że one będą snajpić? Czy co będą robić?
Nie no, zdaje mi się, że oni muszą coś zająć, nie? Że albo torem na jedną zająć, albo ósemkę, szczerze.
Tylko mi dlatego samolokuję?
Czekaj, czekaj, furę odbij trochę do prawej, żebyśmy się nie zblokowali.
Wątpię, że oni będą stać z takim line-upem. Ta beka jest.
Jestem szybki.
Ej, a puszczamy jedną 113 tutaj, żeby grała na to i dała spota wcześniej? Może pojedź tam, Tisek.
Nie,
Nie?
Nie.
Dobra.
No i tak chyba nie. Dobra, jest 277.
On
Spota.
Spot, no.
No to będzie ten. To ma.
Ej, idź,
Już, ej, możecie go złapać? Ej, to puśćmy jednego. Fura przeskocz, albo...
No,
Ja przeskoczę, fura...
To jak
Ej, stop, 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 Konrad, Imo.
Okej, dobra, dobra.
Ja KD, Jacek.
To jednego zostawiamy.
Chyba, że jedziemy po niego.
Uważaj.
Ale Imo przestawiam się teraz tutaj.
No, no, no.
Ja bym przeratowywał, Hillary takeował wszystko.
No to teraz musimy już Jacek znowu
Beczkami dostaliśmy.
Dobra, to jazda, no.
Okej.
Na jedną salwę, żebyśmy zebrali tu.
Ej, bądź tutaj no jeszcze czołg, by na tym jest spota.
No tak, odbijemy tu jedną i możemy okno, okno.
No, no.
Albo toru, ja pojadę toru, żeby bez spota.
Nie?
Dobra, no to chcemy...
No dobra.
Chcecie to przejeżdżać już?
Ja pojadę w taki sposób,
Tylko razem przejedź się, nie?
Ty czy fura to zajmujesz?
Ja to jadę tam.
Isa tam.
Dobra, to ja zajmę to okno. W takim razie.
Okej.
Strzelił, strzelił, strzelił.
Dobra.
KD, KD, no.
Kocha.
To ja biorę to okno.
Ktoś z was ósemkę sprawdzi teraz, co nie? No, no jest spot na to ważny bardzo.
Że też po mnie później pojechał.
Konrad, no jak możesz, to zajmij to okno, no to tutaj będzie spać, co nie?
Beczki już mogą mieć chwilę zajętego.
Jedno zbierzesz, nie?
Dobra,
Jedno zbierzesz, nie?
Dobra, mam spota.
Ten twist patrzy się.
Może 113 pierwsze, bo beczki mogą może być na healu w sumie.
Czy też kurde po mnie
Mogą być, nie?
No.
mogą jechać tak naprawdę. Nie wiem, czy fura tutaj był,
A ja wątpię.
Lepiej agresywnie chyba też może być.
No mogę niby.
No,
Albo go nawet
Ja nie pojadą raczej po ciebie tak.
Nie możemy go na dwa okna?
Jest kong.
Dał ci?
Timing. Nie, nie.
Dobra.
W sensie Zara oni będą mieli skilla.
Tylko ja tego nie mogę spotować za bardzo.
Zara oni też
No tak, oni będą mogli ósemkę puszcząć i nie wiem.
Zaraz Imo
I nie wiem, czy nie powinienem jedną beczką na przykład się cofnąć, żeby jakoś
No właśnie tego heala sobie zająć.
No i wtedy cofnąć.
Ten is będzie wyciągany, no my wróćmy na trapa Rysio na ósemkę, co?
Ej, w ogóle też później
No to już teraz? Chcesz?
My powinniśmy mieć
Tak,
chodź.
Dobra, dobra.
dwa okna plus heala i go po czasie chyba.
No.
No, zaraz jadę tam.
Właśnie
Ty możesz Exar tutaj do mnie
Niech jedna 113 to świeci
Tak, zaraz przyjadę.
No.
na drugiego może nie i tyle.
277 rotuje.
Ja bez spota, on full range'a nie ma tu.
To Rexar przyjedziesz tu?
Tak, przyjeżdżam.
Ja wszystko spotuję, spotuję tą rotację i spotuję
To ja zajmę okno.
No i sztosik, no
ósemkę.
Jest 4.
Ej,
Żeby dwie beczki tam nie były.
Ej, żeby tam dwie...
Mogą być, bo ja nie dostałem strzału.
Beczek nie ma na close.
Okej.
To świetnie, i jak co to, jak co to można grać outside chyba, nie?
No.
Dla was.
A nie lepiej te na chwilę
W sensie-
I mo oni beczki zatują tego chwilę gdzieś albo gdzieś.
puścić ósemką chyba, nie?
No to stójmy. Jacek, uważaj, żebyś
Ja sobie ucieknę w razie czego gdzieś tu.
A ja bym, nie wiem, czy nie przejechał po tego Isa po prostu.
Ej, Ej, a spójrz, no a gdyby tak dwóch pusznąć na pozycję czwartego?
Damy radę?
Po ISA 4?
No.
I wtedy ta 113?
I jeśli beczki tu będą, no i to wy wiecie w to, okej?
Dobra, go.
Ale to może ze 113 to zróbcie, nie?
Ten jest
Na ty tory z Sezami czy coś, znów, okej?
No dobra, dobra.
Bez spota przejdziemy, nie.
Jest jeden dalej.
Jak z tym Ilienem jest w końcu?
Mhm.
My i Lieno mamy za fliko.
Możemy go?
Ja wjeżdżam też do okna.
Chcesz mu wyjechać na plecy, czy jak?
Tak.
Tędy, tędy, tutaj, tak?
Plecy. Tak.
Dobra.
Tam, no i się tu może.
Tylko bądźcie przygotowani na chwilę, jakby coś się tam działo.
Mhm.
No jest Rysio.
Ja spotuję cały czas.
Ja też już mam spota.
Ej, ja wam patrzę, jakby tutaj pikowali.
Dojeżdża ten górski.
Ej, jak coś, to ucieknijcie do przodu, Imo.
Tak.
I w ten. Uwaga na beczki z tyłu.
No,
Ja KD, ja KD.
No ja też, ja też, ja też, ja też.
Ja wam ósemkę spotuję cały czas. A uważajcie na to, uważajcie na to.
No i teraz wy w dwójkę się tak zbierzcie, no a my tak. Okej?
Cztery dojeżdża.
Podjedź fura tutaj.
Dojeżdżaj 4. Jest beczka.
Beczka, beczka ratuje.
Dwie beczki, dwie. Jacek, 277! 277, 277.
Tak.
Tak.
Opuszczam okno, jadę ósemkę i zrobię kanapkę na ósemce.
Tylko te.
Na torach nic się nie dzieje, nie?
Okej.
O, jak ja daję okno.
Stój, ej, no i stój tu i mierz to, okej, Rysio?
Dobra.
Patrz, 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 patrz.
Wszyscy.
Ja przejmuję ósemkę, będzie baza za free.
Mierz.
Ej, to fura, ej, ja przejdę.
Możecie ich puszczać beczkami nawet.
Dostaniesz
Chodź, chodź, chodź.
Przejmij możecie.
Czekaj, bo beczki właśnie.
Chodź, chodź. Jak Beczki
Tak, ale nie.
Nie, ej,
Tak, ale Coś, dobra, coś innego chciałem powiedzieć,
No jak beczki w nas wyjadą, to giną,
Nie wiem, czy mi tam jest dobre, do ósemki uciekł.
mniejsza, mniejsza. Poczekaj, spikujmy razem, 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 razem.
Tak, ja zostanę,
No, już jestem, dawaj. Powoli.
Możecie 113 tutaj, w taki sposób obaj.
Ja stąd, no jadę, jadę, jadę.
Oni uciekli na outside.
Jedźcie obaj tam, obaj tam.
Repuszują was.
Beczki, beczki.
Ja jadę midem, jadę midem.
Chodź, obaj kadetisek.
Dojeżdżam od razu.
Dawaj Górskiego, dawaj Górskiego.
Może dojeżdżaj Rekli, co?
No jestem w oknie, wiesz?
Aj.
Dobra, dawaj Jordana. Dojemy.
Ja dałem jeszcze. Zebrałem od jednego.
Jest?
Dawaj wjedziemy po prostu,
Już przejadę, już przejadę.
Dobra, farmimy.
Ej, fura dołącz, ja już dołączam też.
Dojeżdżaj z okna tym.
Oni we mnie lecą.
Do zero dałem.
No i to na spocie, nie?
Dawaj KD.
Ja zginę od Marcela.
Przejedziesz, przejedziesz dalej?
Ej, w przód, Jacek, uciekamy?
Fura, możemy to wjechać. Możemy to wjechać.
Dobijesz Górskiego?
Dawaj.
Ej, Mika,
Nie,
Dobra, ja dobiję, ja dobiję, ja dobiję.
Mika, ej, fokus Mika, fokus Mika.
No ty zginiesz chyba, co?
Nie mogę.
No to okej.
Nie dałem.
Ja ginę. Marcel KD jest, Marcel KD.
Ej, zabijcie po prostu Mida.
Tak. No ja już mam.
Ja tam wjadę.
Ej, i w Sokoła, ej, Kecaj, uważaj na Sokoła.
Twista, twista, twista.
Po lewej.
Jedźcie do środka sobie, nie?
Cofnij, cofnij, Jacek.
Nice. Soku, soku, nice.
Dałem jedną.
No ja nie dam, no ja nie dam, no ja nie
Soku minus dwa.
Jest okej.
dam.
Soku minus dwa.
Macie przewagę w HP, dużą. Jest dwa,
No i on trzyma bekę.
dwa, dwa.
Trzymaj, trzymaj beczkę, tak.
Jacek, uważaj, uważaj.
Nice.
Po jednej, po jednej.
Strzelił, ale nie ryzykuj.
Odbił się beczką, ja wygram, ja wygram.
Lisek wygra.
Ej, i fura, jedź, jedź może od takiej strony, co?
Dobra, nice. Nice.
Myślisz? No dobra,
Do drugiej,
On jest szotny, Jacek może się w niego wcelować po prostu, czy nie?
Dobra,
No ja będę mida trzymać i tyle.
Znaczy w sumie też możemy kapować.
Albo kapujcie i tyle.
Ej, go cap, jak Tisek wygra?
Nice, nice, nice,
Go cap, go cap, go
No ja z Tiskiem kapa.
nice, nice.
No dobra, ja będę trzymał mida.
Gites.
Chciałem pierw jednego skasować na sajdzie tam.
No, to lepsze było.
Żeby nie dostać niczego.
A.
No, czaję.
Sztosik.
Jedną peskę sfailowałem, kurde, w beczkę chciałem traka dać, a poleciało za zero. Unlucky.
Ja też, no, jedno chciałem w dupę Jordana strzelić i w murek strzeliłem, no a mogę trzymać, no i będą w bekę
No. No.
Go next, nie?
jeszcze jedną, nie?
Nie, dobrze, dobrze wyszło.
Dobra, go.
Dwie beczki. Trzy beczki.
Tylko co jest?
Nie wiem, kto powinien do okna jechać?
No i ten heal teraz.
Ja?
Szczerze to taki fight to tor? Nie.
Bo Tisek, no nie wiem.
Czekaj.
Tisek.
Bo ja mam trochę dalej.
Albo Tisek, to nie robi dużej różnicy.
Nie wiem, mi się wydaje, że to może
Ja, okno, tak?
No jedź okno.
być ósemka w pierwsze tempo, jak trzy beczki są, żeby szybko sobie to zająć.
To Rysiek boostuj mnie, nie?
No, no.
To ja mam im dojechać, czy jak?
Do imby fura, no. A Kubaza będzie pchał Jacek.
No.
Już pchany Kuba strzelić to?
Będę pchany.
A kto jedzie do okna? Tisek, tak?
Tisek.
Dobra.
Jedźcie przede mną, ja i tak się nie śpieszę.
Też właśnie do okna nie mają co wysłać pierwsze tempo.
No, właśnie.
To jest problematyczne.
Kurde, odchodzisz mi.
No.
Jezu, kudu.
Tu tak konkretnie.
Beki, dobra.
Puszczać imbę już? Odpuszczać imbę?
Chcemy jechać tego heala?
Oni łapią tego chłopa. Jedźcie.
No już jeszcze trzymaj chyba, nie?
No dobra.
Ale
Potem z healem może być lipa.
Czwarty.
chyba same beki na heala. Na wywrócie Rexal, co? I Kuba.
Znaczy nie, no to w trójkę pojedźmy, nie?
Ja chyba stąd uciekł w ogóle, czy nie?
Bo jakieś dwa super konie.
No ale to i tak jest git dla nas. Wróć, wróć.
Dobra.
Teraz mi tak szczerze.
Ty, dawaj fura może.
Ej, bo nikt torów nie patrzy teraz, nie?
No ja to odpuszczam, nie? To imbę.
Żebyśmy ósemkę widzieli, nie? Ja tory zaraz czeknę. Jeszcze nie mogą to być.
Wy sobie wróćcie na ósemkę, co? No albo nie, no jakoś defense.
My chcemy wjechać od razu na heala?
Tak, z bomby.
Dobra.
Nie wiem, Jacek, ja jeszcze poczekam tutaj, zaraz rotuję.
Rotację powrotną będziemy widzieli, więc to jest.
Jakby trzeba było jechać na chwilę, to...
W sensie oni nie mają się puszczać sobie, no i to chodź z nami, chodź, chodź, chodź. Rexar, okej?
No dobra, jadę.
Ten twist chyba chce, żebym dał w niego pechę i beczki przyjadą.
Chodź.
No te beczki będą chciały heala raczej tylko.
A Kuba z jakoś z nimi na torę może ustać, co?
Ej! No.
Albo wjedź w imbę?
A jak my byśmy z heala się wcelowali w to, skoro te beki chcą rotować?
Kuba, czy nie? Tak, tak.
No, no.
No ja stary chcę to zrobić właśnie.
No
No ja też.
To
celujcie sobie tory.
Ej, bo beki nie mogły przejechać, tak?
Nie, nie.
wracam.
Nie.
Nie, no ja teraz też spotuję beczki. Jedzie?
I jedzie.
Dawaj, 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 Jacek.
No, wiem.
Dałem jedną. Kolejna jedzie. Dałem drugą.
Super.
Dałem dwie.
Nice, zajebiście, super.
Ładny damage.
Damage Gucci.
Już nie przejedzie raczej.
Tylko uwaga, tą ósemkę, nie? Bo to jest...
Mhm.
No nie, ten czok nie był Gucci stąd nawet?
To było właśnie chyba...
Ale on w imbę wjedzie.
Albo Wimbę?
No to ja tam jadę.
A, o to.
No to jedź fura w Wimbę.
On w imbę wjedzie, no i będzie to świecił.
Ja KD...
Spotować wam, ej, spotować wam heala, a wy będziecie tutaj operować, czy...
Nie, lepiej ty, żebyś ty to robił, bo oni
Podbija tory.
Jest na torach.
nas mogą przebić, wiesz?
Dobra. Okej.
Jacek, uważaj, żeby nam...
Ej, przejeżdżać hangar Konrad, czy to bez sensu?
No on jeden może być tylko, nie? I tak, więc jakby...
Na razie to jeden czok tu będzie.
Ej,
Nice.
Ty, Rexar, chyba ten
Jest, ósemka.
Jordan krosuje.
nasyp, okej, Rexar?
Jak będzie krosowa, to damy.
Rexar.
Jest górski na ósemce.
Na razie tylko tu skrót podjechał. Na ten budynek na kapie chyba pry.
Widzieli mnie tutaj.
Ta.
Podjeżdża Jordan. Ej, tutaj może hangar, nie?
Ja muszę odpuścić tą imbę zaraz, nie?
Ta jest hangar, bo on baitować kapa będzie chciał,
Dobra.
Bo toru będę miał lipę.
ale to nie działa.
Ten Kong coś robi.
Buduję hajki na niego, będę powoli go z hajków sobie.
On nie spotuje, nie?
A jakbyśmy zjechali z...
Znaczy, nie, ale fura chyba możesz tak stać, czy nie?
No póki co mogę. Żeby torów nie podbili, nie?
Fura może dopóki nie zajmą tego.
Wiesz o czym myślę? Żeby zjechać po tego
Tego.
Znaczy, ja ci spotuję to, jak coś.
górskiego.
No dobra, dobra.
Babeczka.
Przynajmniej powinienem.
No jest beczka.
Ej.
A trójkę masz? Bo kon nie widzimy tego.
Nie możemy zaryzykować po konia?
Kuba, jak to przejmiesz, to ja spróbuję trójkę dla fury.
No ale te beki mogą być
No.
No właśnie.
tutaj, wiesz? Ej, patrz, te wszystkie trzy beki muszą być tutaj.
No.
Tu.
O, no.
Dostałem jedną. Średnio cię mogę to patrzeć, fura, bo...
Mhm.
Ej, a co jakbyśmy... Czekaj, bo skoro mamy całą rotację od Rexara
Dwa
Jest ósemka.
i on spotuje tę...
konie, dwa konie.
O, patrzcie.
Jedzie.
Ej, to zjedźcie może tutaj beczkami?
No tak, tak.
Tylko to też może być bait niby.
Bait.
A to nie jedzie drugi.
No i właśnie, no oni chcą być, no i byśmy zróbcie tak, by zbić kapa.
Dwóch, dwóch jedzie.
No i oni
Ja mam.
Kap nie jest problem.
Cały czas.
Ej, Keca, ja ci może będę... Ty sfarmisz ich w dupę chyba, nie?
Jeżeli Ilien będzie jechał po ciebie, Tixek, to ja będę miał ich plecy.
Ej, jadą chyba teraz.
Dobra.
No jadą, jadą, zaraz sprawdzę.
No ja nie odpuszczam okna jak coś na razie.
Jedzie, mam. Dałem jedną.
Nice.
Ej, Rexar nachyla się go tu, ej,
Dwie.
No.
Trzy.
Dobra.
I ja KD jestem.
Tak, ej, chodź, Rysiek,
Tak, jadę, jadę.
no i rób to jest heal,
bo oni mogą na chwilę jechać.
Tak.
jak już.
Ja KD.
Patrz sobie, Jacek, to, nie?
No ja to patrzę, no.
Zbijecie kapa? Bo
Znaczy
A tu
kap jest...
ja ci to patrzę.
Kap jest teraz najważniejszy.
Tak, no.
Kapa zbijemy.
Jak będę...
Kuba, ty stąd nawet.
Dobra. Okej.
No właśnie wiem, cofam się tam.
no i to zrób to już, nie?
Ej, a spotujecie ósemkę w ogóle, żeby oni...
Bez sraki nie było ogólnie.
Bo teraz nikt wam tego
Imbę mamy.
Ja
nie spotuje.
Mogą pojechać pewnie.
tego nie widzę, ja tego nie widzę.
To ja mogę wyjechać z Imby, nie?
Nie, nie
Znaczy, no nie...
I
możesz wyjechać.
No, ej,
to złapać.
Są beczki.
patrz! No jest beka.
No dobra.
Dwie.
Soku, soku.
Ej, możecie cofnąć i zagrać pode mnie.
Soku -1.
Ej, wpuśćcie go! On nie wie o mnie.
Ej, wpuść, puść, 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 puść.
Zaczynam grać na niego.
Jak Kubas?
No i jebaj go.
Ej, i wjeżdżamy w Mika?
Masz go?
Wjeżdżamy?
Nie, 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 nie.
Okej, dobrze, dobrze, dobrze.
Stój. No i...
Ja go mam, zabij go teraz,
Cztery dołu na was.
Łapę kąt.
piknijcie!
Cztery na chwilę się patrzy.
Piknijcie go!
Ej, zaraz dekap, nie? Jakiś.
I teka?
No,
Dobra, zbiję.
Nice.
dobra, masz? Okej.
Ej, ja podjeżdżam. Kecaj, uważaj, żebyś nie przypikował.
Chodź, chodź, chodź.
Wiem, dam.
No, dawaj. Macie jeszcze jedną?
Stój.
Tak, skończę, skończę,
Chodź.
Kill git?
skończę, skończę.
Ej, teraz nie widzimy
Dobra,
Kill jest git, czy nie?
tego.
Kurde.
Oni
ja już wiesz.
No i
Ja
puszczą to, oni
go.
KD.
puszczą to teraz.
Mogą, ale to dwa kota ci pomogę jak coś.
No i go w te kurde. Dawać, jazda.
Tory, nie, co on robi?
Ja mam kąt, Konrad, teraz, nie?
Mhm.
Nie podjeżdża.
I z 4 we mnie dał.
Spota mam. Są te konki, są.
Jadą konki.
Ósemkę go, nie?
My w konki
Jak podciska dojadą, to ja
Nie, ej.
możemy pojechać, co?
tu skrócę do was też.
Mamy dużą
Tylko,
Ja ci podjeżdżam do ciebie.
przewagę, więc...
czekaj, nie jedź Kecaj pierwszy, daj mi pierwszy.
I 4 jedzie, Konrad.
Mhm.
Ja dojeżdżam już do ciebie.
Nice.
Jordan KD jest?
Ja ci pomagam z nim.
Dobra. Ja już
Jedziemy po
Nie wiem, gdzie jest
dojeżdżam.
konie?
drugi.
Tak.
Wy chcecie w konki, no ja wam będę plecy trzymał, okej?
Możemy go zaraz...
Jest beczka. Dobra.
A jest zaczka.
Jest też tam beczka.
Zbeszka.
Uważaj, macie na plecach, jak możecie to do przodu, bo...
Plecy macie. Ja od lewej, Konrad, jadę.
Marcel. No tak.
Koń.
Koń to jest.
Ja mam jeszcze 3.
Spróbujcie dać Williana, Kubas.
Ja też mam trzy.
Ej,
No ja ginę.
Ej,
Masz HEK?
ktoś Marcela na peskę?
Nice.
Marcel ładuje chyba.
Dobra, to ja go powinienem.
Ja na niego mam.
Kubas, wygrasz, nie?
Tak.
No i Miku też ma reload.
Już wam strzelam spokojnie.
Zramuj go, zramuj, zramuj, nice.
No.
Dobra, bomba.
No i Miku też ma reload. Też dojdę będzie troszkę, co? Panie złoty.
Dobra, ja KD.
8000 przewagi mamy, ale nie no, pięknie to zagraliśmy.
Kończę.
No i stary, no jak książkę, ja tak szczerze.
Pięknie, pięknie. No.
Ale jak widać, jak ciężko jest wrócić na tego heala, nie?
No.
Jak zajmiesz heala, no to się nie da
Ale
Dobrze, oni nie zajęli na mnie.
stary wrócić.
stary, ale ja
No.
A też mamy szybszy line-up.
tutaj wyczekałem Iliena.
No ej, ale no my tak mogliśmy by zająć te tory, no bo oni mieli line'a wolne, co nie?
No tak.
No.
I też mamy 113 do retake'u.
A szczerze, że oni jadą zająć tory na taki na szybki line, to jest jakiś żart.
No to jest chore.
No bo oni myśleli, że my znowu będziemy chcieli skrócić.
No.
Dobra, go.
Niestety to już jest koniec, tak jak mówiłem na początku tego odcinka, mam tylko dwie bitwy, które mogę pokazać, niemniej jednak mam nadzieję, że taka forma wam się podobała. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takiej multiperspektywie, moim zdaniem jest to naprawdę świetna rzecz. Jeżeli będę miał taką okazję, żeby robić częściej takie filmiki, to na 100% to zrobię, bo nie ukrywam, to jest nawet przyjemne, jak to montuję, mimo że to mi zajęło około, nie wiem, 3 godzin. Samo nagrywanie powtórek zajęło mi chyba ponad 80 minut, jeśli nie więcej. Nie, chwila, te bitwy trwały łącznie chyba 16 czy tam 17 minut. 16 razy 7 to jest 112, no coś około 2 godzin zajęło mi samo nagrywanie powtórek. Ale efekt moim zdaniem jest naprawdę bardzo dobry, także co, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Trzymajcie się, miłego dnia, pa pa!